Cześć, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe z Pleszewa. Dzisiaj Hobby pięćset czterdzieści z dwa tysiące pierwszego roku, układ U L, przyczepa sprowadzona z Danii, sprzedajemy ją z kompletem dokumentów do rejestracji. Klient odjeżdża od nas z pozwoleniem czasowym i z ubezpieczeniem, e, już na cały rok. Przyczepa wyposażona w napęd, e, już Wam go pokazuję. Napęd solidny, świeży, z rolkami aluminiowymi. Przyczepa bardzo ładna. Poza napędem ma jeszcze przedsionek Izabeli na wyposażeniu. Zwróćcie uwagę na poszycie. Wszystkie kolory są żywe, nie ma żadnych okna, wszystkie okna są całe, nie ma żadnych uszkodzeń. Z przodu mamy na dyszu bagażnik na rowery. Przyczepa naprawdę prezentuje się ładnie. Jedyna rzecz, którą muszę Wam pokazać, to zanim jednak to jeszcze tutaj z tej strony pokażemy tabliczkę znamionową. Hobby pięćset czterdzieści, za F jest jeden, tysiąc pięćset D M C, masy własnej ma tysiąc sto siedemdziesiąt pięć, do dokumentów za chwilę przejdziemy. A to jest ta rzecz, którą chciałem Wam pokazać. Tu ma takie małe wgniot. Oczywiście to poszycie nie jest przerwane, więc jest szczelne. Przyczepa w środku też bardzo ładna, sucha. Ma jakieś brudne zacieki, to jak to teraz w telefonie to widzę, na żywo tego już tak nie widać. Po prostu pogoda nie sprzyja temu, żeby poka- O, tu znalazłem jeszcze taką historię. Tu już jest zrobione klejem, więc myślę, że coś tutaj było, mogło być to poszycie przerwane. To oczywiście kwestia umycia i, i to co chodzi. Natomiast cała reszta wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Przyczepa w środku też sucha. Tak jak powiedziałem, nie ma żadnych zacieków. Wszystkie okna całe. Zajrzymy do środka. Wykładzina dywanowa, mimo że była czyszczona, to już nam tutaj się jakieś tam rzeczy trochę wniosły. Pod spodem mamy oryginalną taką podłogę. Ja sobie tutaj wytrę trochę buty, żeby... Ok, jesteśmy w środku. Jak już jesteśmy w środku, to rzucimy sobie okiem na dokumenty. Mamy tak, dwa tysiące pierwszy rok, dwunastego lipca pierwsza rejestracja, do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jeden właściciel. Cały numer nadwozia, mamy F jeden, tu to oznacza, że to jest dwa tysiące pierwszy rok, tysiąc sto siedemdziesiąt pięć masa własna, tysiąc pięćset D M C, Hobby pięćset czterdzieści. Oczywiście do tego dokumentu dokładamy jeszcze faktury, badania techniczne, tak żeby z powodzeniem u siebie zarejestrować, no i, ubezpie- i, i miesięczne tablice na przyjazd do domu, ubezpieczenie na cały rok i to wszystko jest oczywiście w cenie.
E, celowo przysłoniłem trochę żaluzję, żeby pokazać Wam, jaki tutaj jest fajny klimat. Puścimy może trochę więcej światła. Przyczepa z tyłu ma, jak widzicie, podkowę, dużą podkowę. Przyczepa jest szeroka dwa dwadzieścia pięć. Od pięćset sześćdziesiątki na przykład różni ją właśnie szerokość, bo pięćset sześćdziesiąt już ma ponad dwa i pół metra, czyli jest dwadzieścia centymetrów szersza, jednocześnie dwadzieścia centymetrów dłuższa. pięćset czterdzieści jest wygodniejsza do poruszania się na przykład na drogach, do parkowania i tak dalej, bo z racji tego, że jest trochę węższa, łatwiej się z nią jeździ. Jest większa od czterysta siedemdziesiąt pięć, znowu o czterdzieści centymetrów na długości i troszeczkę jest szersza też. A więc ta pięćset czterdzieści, jeśli komuś nie przeszkadza tysiąc pięćset D M C, to jest taki fajny, fajny, optymalny rozmiar. Skupmy się na stanie przyczepy. Stolik, jego obrzeża i cała reszta. Widzicie, że to wygląda naprawdę fajnie, bez śladów jakiegoś użytkowania. Tapicerki. Oczywiście wszystko na zamku, można rozebrać, wyprać, wyczyścić. Zajrzymy sobie oczywiście te wszystkie kąty też. Może jak już jesteśmy po tej stronie, to patrzymy, co mamy tutaj. Tu mamy zbiornik na wodę. Tam jest dość ciemno w narożniku, ale myślę, że chociaż tyle Wam pokażę. Widać, że nie ma tam żadnych plam na płytach, że jest sucho. Podobnie od spodu. Te drzwiczki serwisowe też nie mają żadnych zacieków. Dlaczego mówię o zaciekach? Dlatego, że płyta, którą wykorzystywało w tamtych latach e, Hobby do produkcji przyczep, to jest płyta taka cienka sklejka i ona jest powleczona taką okleiną papierową. I w momencie, kiedy pojawia się jakakolwiek wilgoć w środku, zaraz pojawiają się na tym papierze plamy, które są w zasadzie bardzo trudne, niemożliwe do usunięcia. I tam, gdzie przyczepa ma zacieki, no to automatycznie to widać. Często tak się też dzieje pod oknami z różnych powodów. Może się zebrać wilgoć zwykle, zwyczajnie z powietrza, ona gdzieś tam później to spłynie i się od tej brudnej gumy zrobią takie falbanki tutaj, że tak powiem, i, i te zacieki widać. Natomiast jeśli nawet takie rzeczy się nie działy, no to, to wygląda to później bardzo zdrowo. Ja postaram się pokazać Wam jeszcze, jak wygląda belka, bo to też jest ważne. Tu, jak widzicie, trochę brudu się zebrało pod tą szczelką, natomiast sama belka, o, mam nadzieję, to widać. Kurczę, trudno mi pokazać, nie mogę jej na tyle. Ona już tam jest wszędzie już sucho. O, cień się robi. Jest e, zdrowe drewno, jasne drewno, nie jest zaciemnione od, od wilgoci, więc e, to też świadczy o kondycji samej przyczepy. <clears throat> To jedna strona.
Zobaczymy sobie tutaj. Tu myślę, że będzie więcej światła, będzie nam łatwiej to pokazać. No tabelka, widzicie, jest, jest, kurczę, mam nadzieję, że to widać. Tam jest ciemno. O, trochę lepiej teraz. Żywe, zdrowe drzewo, także tam się nic złego nie dzieje z tą przyczepą. Podobnie tutaj pod oknem też jest sucho, bezpiecznie. Tak wygląda na dole. Zajrzymy sobie w ten sposób. Mamy baterię, ona jest niezbędna do napędu movera. Spróbujemy to zbliżyć tak. Tam też wszędzie bezpiecznie. Te łączenia też są bardzo ważne. W hobby również. Najczęściej się pojawiają takie dziwne rzeczy, na przykład w L M C, którą mimo wszystko uważam za bardzo też solidną przyczepę. Hobby lubi być kapryśne, więc tutaj trzeba być czujnym. Jeżeli się dba o tą przyczepę, no to ona potrafi się odwdzięczyć tym, że nie będzie się z nią nic złego działo. Jest delikatna i wrażliwa, ale jeżeli wiecie, jak ją serwisować, jak o nią zadbać, na przykład po, po sezonie, no to można ją bardzo długo użytkować, zwłaszcza te modele z tego okresu do dwa tysiące trzeciego, kiedy te przody nie są jeszcze tak wrażliwe na parapety przednie, na, na wilgoć. Ale o tym to już jakby osobna historia. E, tak wygląda kuchnia. Zwróćcie uwagę, że te wszystkie płyty są oryginalne. Można kupić nowe płyty hobby. One są wtedy trochę jaśniejsze. E, I w momencie, kiedy przyczepa była naprawiana, no to od razu widać, że ta płyta, mimo że jest taka sama, to zwykle jest trochę jaśniejsza. E, w kuchni też tutaj zawsze warto sobie zwrócić uwagę pod, na ten parapet, bo tu też mogą się pokazywać różne rzeczy. O, nie wiem, czy tu mi się uda tą uszczelkę podnieść. Musicie mi zaufać. Naprawdę jest przyczepa zdrowa, myśmy ją całą sprawdzili. Jest po dużym serwisie, stąd też gwarancja na nią na rok. Gwarancja dotyczy szczelności i sprawności wszystkich urządzeń, które są na wyposażeniu przyczepy. Tu w tej przyczepie oryginalnie są takie drzwiczki zamykane do tej szafki. Niestety kupiliśmy ją bez nich. Mm, uważam, że ta, te drzwi nie są to jakieś turbo konieczne, więc nie kombinowaliśmy nic, zostawiamy to tak jak, jak widzicie to teraz. A blat w kuchni też nie ma najmniejszych oznak użytkowania. Nawet te linie, te packi, które tu często się wycierają, są naprawdę... O, tu mam jakąś centkę maleńką. Naprawdę maleńka, teraz ją dopiero zauważyłem. Ale poza tym naprawdę wszystko wygląda cudownie. Kuchenka. Zwróćcie uwagę, w jakiej jest kondycji. Na pewno mm, można byłoby ją lepiej posprzątać, ale to już zostawiamy nowemu właścicielowi.
O, i ta przestrzeń tam też jest bardzo ważna. Najlepiej zaglądać w miejsce tam, które nie jest oczywiste, schowane w szafkach. Aha. Um, te przestrzenie, te szczeliny tutaj też są nie bez znaczenia. Jak przyczepa dużo jeździ, to tutaj lubi nam się to wszystko rozjeżdżać. Te szczeliny robią się dość po, no, większe i, i co za tym idzie, no to też świadczy o tym, że ta przyczepa jest mocno eksploatowana, czy była mocno eksploatowana. Ok. Tu mamy okna dachowe. Wokół okna oczywiście też nie ma żadnych powodów do zmartwień. Samo okno ma taką zasłonę przyciemniającą i ma moskiterę. Wszystko fajnie działa, wszystko pracuje tak jak należy. Okno jest całe, nie jest nigdzie popękane, jest szczelne, co ważne. Działa, nie chcę go teraz otwierać, bo cały czas pada, więc nie chciałbym tutaj narażać tego, tego że na jakieś tam... Dobra, idziemy dalej. Szafka, stolik e, pod telewizor, mamy pilota od napędu. Drzwi oczywiście są z moskiterą, z taką częścią tą górną, żeby ją otworzyć i puścić trochę powietrza. Łazienka. Zaczniemy od brodzika. Tak wygląda, jest cały, nigdzie nie jest popękany. W C. Cała reszta tak wygląda, jak słyszycie. W oknie dachowym mamy wiatrak, taki wyciąg, żeby wyciągać to powietrze ze środka. Baterię oczywiście można wymienić na taką z wyciąganym wężem, po to, żeby można wziąć prysznic w środku. Przy czym wtedy trzeba trochę uważać na te drzwi, żeby nie lać po nich wodą, no bo mimo wszystko to jest drzewo. Przechodzimy do tej części sypialnej. Drzwi są przesuwne, one są na dole blokowane po to, żeby w czasie jazdy się nie zamykały. Tu mamy szafę z dodatkowym oświetleniem. No i znów bardzo ważne rzeczy, komin, tutaj ta szczelność tego połączenia. Podobnie jeśli chodzi o antenę, ten maszt antenowy. Ta rura też jest sucha, nie ma żadnych zacieków, czyli też się tutaj nic nie lało. Tak wygląda w szafce. I tu już mamy sypialnię, dużą, fajną, przestronną, z pojedynczymi łóżkami. E, tu też sobie zajrzymy od razu na te wszystkie połączenia przy suficie. Za chwilę pokażę Wam parapet, no bo to są takie newralgiczne miejsca w przyczepach hobby. Pod tutaj parapetem też wszędzie sucho, wszędzie płyta oryginalna.
Tak wygląda pod łóżkiem. Mamy trumę T T dwa, narożniki suche, są fartuchy od przedsionka. Sam materac, zwróćcie uwagę, czyściutki, bez najmniejszej plamy, bez uszkodzeń. Podobnie tu te wszystkie połączenia. Dalej przedni parapet. Wszystko zdrowe, tak jak powinno być. Zajrzymy sobie jeszcze tu do szafek. Przyczepa jest naprawdę bardzo zadbana. Mimo, mimo że ma dwadzieścia dwa lata, to, to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ok, drugie łóżko. Tu znowu pod oknem. Te połączenia. Materac. Z tej strony pod łóżkiem już mamy przedsionek Izabeli, tak jak powiedziałem. Uszykowałem sobie część, jedną ścianę po to, żeby Wam pokazać, w jakim jest stanie. Przedsionek ma moskitierę w oknach. Jest bardzo fajny kolorystycznie, nie jest zniszczony. Na pewno jest dużo młodszy od samej przyczepy. Po środku mamy jeszcze stolik. Tu też jest doprowadzony nadmuch powietrza. W momencie, kiedy uruchamiam piecyk, no to mamy tutaj ogrzewanie. Drzwi przesuwają się lekko, swobodnie, nigdzie się nie haczą. I z jednej, i z drugiej strony. Teraz muszę sobie pomóc. A, tu jeszcze mamy w kuchni mikrofalówkę. Nie zdążyliśmy sobie do szuflady. Mikrofala działa. Tu mamy znowu szufladę z koszem. Lodóweczka zasilana na dwanaście, dwieście dwadzieścia na gaz. Nie ma tu jednej półki. Możemy ją domówić, jeśli ktoś się upiera, że chce ją mieć koniecznie. No oczywiście to możemy zrobić. No i co? To chyba wszystko. Oczywiście osoby zainteresowane prosimy o kontakt z nami pod numerem telefonu sześćset osiem sześć sześć zero zero dwa dwa, sześćset osiem sześć sześć zero zero dwa dwa. Zapraszamy do nas do firmy na dobrą kawę, na oględziny przyczep, jest ich coraz więcej. Wybór duży. Nic tylko przyjeżdżać. Do zobaczenia u nas na miejscu. Pozdrawiam, cześć.